Eloshi, z tej strony Nelo Pomelo. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie zadania halloweenowe na moviestarplanet. Oprócz tego, jak wykonam te zadania, to pójdziemy zerknąć sobie na moviestarplanet 2, ponieważ tam też jest jakiś event halloweenowy. Nie wiem, na czym on polega, ale przekonamy się o tym. Nie wiem, czy wstawię to w Halloween, czy nieco później. Jak później, to przepraszam. Za 2 dni, jak to kręcę, jest Halloween, więc nie wiem, czy się wyrobię, ale mniejsza! Przejdźmy do wykonywania zadań. Czekałam specjalnie na to, żeby wszystko się odblokowało, żeby w końcu to nagrać. To nie jest Pixie. Ojej, co za zmiana. <laughs> Opowieść wampira. Znajdź 5 misek słodyczy. To wszystko. Możemy wykonywać teraz wszystkie zadania. Może pójdzie szybciej. Mamy cukierki. Bardzo fajnie. Nietoperze. Bo ja przecież odebrałam to wszystko raz. <laughs> Myślałam, że nie spotkałam niczego. Patrzcie, ale szybkość. Mamy 2 zadania ukończone jednocześnie. O to mi właśnie chodziło. Zrób artbooka nie z tego świata. Artbook. Artbook. Porobimy coś sobie na szybko. Kurczę, nie chce mi się. Eluwina. Okej, next task. Uwielbiam mroczne i straszne jaskinie, przynajmniej podczas Halloween. Hehe! Ej, a może to, dobra, <laughs> nie w temacie, ale bardzo ładne. Chodzi nie tylko o to, by zachowywać się przerażająco, trzeba też wyglądać przerażająco. A nie wyglądam? Stwórz najbardziej upiorny look, jaki tylko możesz sobie wyobrazić. A nie jest? Zobaczymy też dzisiejszy motyw, bo jeszcze nie patrzyłam. O, jakie super rajstopy! Ale genialne. O, i ta czapka jest piękna, magiczna. Ale podjara, nie? <laughs> A, ale fajne. Ej, ale kozackie akcje. Ale fajne czapki. Wow! Gdyby to tak unormalnić. Ale cute. Ojeju. Nie mówcie teraz, że zaliczy mi na przykład kilka tych zadań, jak zrobię seluka. O, mamy fajną bluzkę, ale fajna bluzka, fajna. Tylko serio, nie dopasowują do skóry, jaka jest. Wyobraźcie sobie, że jest osoba, która ma ciemną skórę na moviestarplanet albo jakąś, nie wiem, i ma takie coś.
Niebieską.
Tak jakby nie przemyśleli tego, upsi. Przyjdź do kliniki piękna i kup sobie upiorny odcień skóry. No właśnie mówiłam o tym, teraz sobie sprawdzimy, czy przypadkiem nie miałam racji.
Pójdźmy do pokoju tutaj. No i mam chyba osobę od niedawno w znajomych, więc raczej, no właśnie. Styl Nosferatu. Nosferatu. What? Co to znaczy? Jest teraz w modzie. Pobudź wodze fantazji i stwórz upiorny projekt. Ja chcę najpierw się dowiedzieć, co to znaczy styl Nosferatu. Nosferatu. O, shit. Jak to się odnosi do mody? Dobra, to takie mroczne po prostu. Możemy w tym klimacie zrobić nasz nowy projekt w Design Studio. A nie, to było tu właśnie. Design Studio. Moim zdaniem do tego stylu Nosferatu pasuje właśnie ten sweter z kołnierzykiem. To było ciekawe. O, może takie. Moją edycję świąteczną halloweenowej nie zrobię. Nie no, lubię święta. Bardzo kocham i nie mogę się doczekać. A, anuluj szybko! O, i mamy spódniczkę do kompletu. Minusem wielkim właśnie jest ta bluzka. No, fajny koncept, tylko nie przemyśleli tego, że nie będzie do każdego pasowało to. Patrzcie, ale wow, to się tworzy taką jedną sukienkę, taką bardzo fajnie. Daj 3 autografy. Ej, mogę to pominąć, please? Dobra, przyłącz się do gry zwariowanej karty i wygraj tą rundę. Oh no. Challenge accepted. Dobra, nie pomijamy, chyba że mi nie pójdzie. Ale dam szansę samej sobie. Zwariowane karty to może być coś. Naprawdę, mam duże oczekiwania. What the fuck? A nie, dobra, trzeba wygrać, ale zaliczyło się za wejście do tej gry. No tak. Najlepszy zapominalski. O, YouTube, kiedy nie da dzwonka. Na przykład, kiedy twój ulubiony youtuber wstawi film. Niefajne uczucie. O, widzicie, ktoś podziela moją opinię. Powiedzmy, że królowa. O, patrzcie, jestem mistrzem. O, koksem jestem normalnie. Ojejku! Nie wiedziałam, że pójdzie to tak łatwo. Smaczny. Nic nie może być smaczne. Nie wiem, białe zęby, ponieważ mamy je w buzi. <laughs> O nie. Dzięki. <laughs> Dobra, ostatnie zadanie. Orety, już prawie. Jeszcze trochę i pomoże sprowadzić na ten świat więcej mroku. Poszukaj inspiracji i daj robić 10 strasznym pokojom innych Movie Stars. 10? Na pewno tobie nie dawałam, więc ci dam. O, przy okazji jeszcze Buni, ojciec szczurów. <laughs> Widać. Porządny ojciec ma swe królestwo podwładnych szczururzyców. Zupka chińska. Robimy zupkę chińską.
Wiecie, co to jest? To jest fabryka robienia zupek chińskich. I to jest ich sekretny składnik. Ej, nie wiedziałam, że to będzie takie duże. A w sumie to fajnie. Jest dobrze widoczne z daleka. Patrzcie, jak się ładnie świeci na złoto. <gasps> Ale piękne skrzydła! O kurcze! Patrzcie, tutaj widać bardzo dobrze tego Buni, więc no, wielkiego surprise'u nie będzie, ale cute! Ma śmieszne oczy. Ej, gdzie są jego ręce? What the fuck? A, to są takie maciupcie, ale bardzo urocze. Let's go to the MSP2. A, nie, dobra. What? Zarania wkrótce opuści moviestarplanet 2. Pośpiesz się i wykonaj wszystkie zadania, póki jeszcze możesz. Jakie zadania? Patrzcie, jakie fajne MSP. Ale kozackie. Dobra, gdzie są te ludki wszystkie? Kurczę. Jakaś zarania. To jest jakieś przejście. Kurczę, ale się jaram. Patrzcie! O, shit, co tu się dzieje? Ojejku. Witaj, jestem Zarania. Pochodzę z mrocznego i upiornego świata, który znajduje się daleko stąd. Wasz świat jest inny. <laughs> Nie jest upiorny ani trochę, ale pomimo tego wszyscy zdają się dobrze bawić. Dziwne, ale fascynujące. Chcę przyrządzić miksturę. Chcę uchwycić jasną esencję tego miejsca w miksturze, którą przekażę mojemu mrocznemu światu. Pomożesz mi stworzyć tę miksturę. Ani mi się śni. Albo ech, okej. Myślę, że bardziej rozkręci się ta fabuła, jak się zgodzę. Zaczynajmy. Pierwszym składnikiem mikstury jest światło. Musisz mi przynieść 6 rosnących tutaj i lśniących grzybów. Spiesz je i wrzuć do kotła, a potem porozmawiamy. <gasps> Patrzcie, ale genialne. Oto nagroda. Jej! Bolą mnie oczy. Widzę białe plamki. Może jeśli udałoby się stworzyć look, który byłby zarówno upiorny, jak i radosny, to wrócilibyśmy na właściwe tory. Elegancko, elegancko. Drugim potrzebnym składnikiem jest esencja przyjaźni. Staniesz obok kotła i zaprzyjaźnisz się z kimś? Czy ta osoba musi przyjąć do znajomych? Bo jak tak, to trochę lipa, bo nie wiem, czego mogę się spodziewać. Dobra, mogę zaprosić... Pomożesz mi, tworząc artbooka przedstawiającego radosne i upiorne przyjęcie? Pomogę ci. Jestem zadowolona z efektu. You know, połowa gości będzie się śmiała, a reszta ucieknie z popłochu. Czyli opis klauna. Musimy dodać radość, która będzie końcowym składnikiem mikstury. Spróbuj zatańczyć obok kotła. Fajny pomysł!
Udaj się na czerwony dywan i rozdaj autografy trzem graczom, którzy są tutaj nowi, tak jak ja. O nie, jestem w czarnej dupie. Będę musiała dograć później elementy, to ja na razie kończę. Ogólnie to dogrywam ten klip w innym dniu. Idziemy kończyć zadania halloweenowe na MSP2. Muszę przyznać, że mnie trochę mydliło, gdy patrzyłam na to, co robisz. Co? Jeżeli już teraz źle się czuję, to co się stanie, gdy użyję tej mikstury w domu? O rety! Czyli jednak nie powinnam używać tej mikstury? Och, muszę to przemyśleć. O shit, znajdź mnie i pomóż mi podjąć decyzję. Okej, idziemy szukać Zarani na całym moviestarplanet. Gdzie ona może się ukrywać? Chowanego gramy. No raczej nie tu. To byłoby za łatwe. Nie wiedziałam, że to jest ciąg dalszy. Okej. What the fuck? Dobra, nie chciałam tego <laughs> widzieć. Oby nie w klubie VIP, oby nie w klubie VIP, błagam, nie. Idziemy do plaży. W ogóle jestem ciekawa, jaka może być nagroda za te wszystkie zadania. O! Jesteś! Nie! Pomóż mi podjąć decyzję. Czy powinnam użyć mikstury, by przekazać radość mojemu światu? A może lepiej, żeby pozostał upiorny? Dokonaj wyboru i powiedz to słowo na głos. Radosny czy upiorny? Może radosny? <laughs> Radosny. Kurczę, co ja mam teraz zrobić? Czemu nie mogę dokończyć questa? Czekajcie, ZW. Ja muszę sprawdzić na YouTubie, może ktoś to nagrał. Trzeba napisać na czacie. Teraz już wiem, co zrobić. Teraz wrócę do domu. Dużo się tutaj nauczyłam. Jasne światło, życzliwość i radość. Nigdy tego nie zapomnę. Jej! O kurcze. Epic! Teraz trzeba sprawdzić, co się kryje w tym skarbie. Twoja nagroda. Ojejku, sukienka Zarani. Wow. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że nie był za nudny czy coś. Ja się bawiłam świetnie. Życzę wesołego Halloween, albo jak nie będzie ten odcinek Halloween, to życzę po prostu miłego dnia. Zapraszam do opisu, tam macie moje social media i w ogóle, jeżeli jesteście ciekawi. Ja was wszystkich pozdrawiam, no i papatki.